Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Sztuczka na podstawie podcastu numer tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć mister Excela. mister Excel w tym podcaście mówi o tabelach prawdy i fałszu właśnie na podstawie tu pewnych przedstawionych zasad. Chcemy sobie sprawdzić, tak, kiedy ktoś dostaje bonus pierwszego poziomu, kiedy dostaje ktoś bonus drugiego poziomu. No i to jest najpierw w postaci tekstu napisane regułki. I tak, poziom pierwszy bonusu dostaje się, kiedy A jest pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści, a B jest pomiędzy dwa a trzy, lub A jest pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści procent, a B jest powyżej trzech procent, lub A jest powyżej trzydziestu procent, a B jest pomiędzy dwa a trzy procent, a bonus drugiego poziomu jest płacony, jeżeli A jest większe od trzydziestu procent i B jest większe od trzech procent. No to jest w formie tekstu. I jak przełożyć to na bardziej logiczne wartości, na przykład właśnie prawda i fałsz. I tu mister Excel właśnie zaleca właśnie taką tabelkę sobie zrobić. No i właśnie popatrzmy sobie, no, na łatwiej tutaj bonus drugiego poziomu, tak, większy od trzydziestu i trzech procent. Tak, tu patrzymy sobie B, tu jest większy od trzech procent, tu A jest większy od trzydziestu, czyli tu jest bonus drugiego poziomu. Tak, teraz bonus pierwszego poziomu, kiedy A jest pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści procent, czyli tu, i B jest pomiędzy dwa a trzy procent, czyli tu, tu, tu mamy na pewno bonus pierwszego poziomu. Dalej, podobnie jeśli dwadzieścia a trzydzieści procent, a B jest powyżej trzech, czyli tu też mamy bonus pierwszego poziomu. I jeszcze A jest powyżej trzydziestu procent, czyli ta linia, a B jest pomiędzy dwa a trzy, czyli tu jest jeszcze jeden bonus. A tu w tych zakładkach nie ma. Tu też nie ma. Możemy sobie... A. I co zaleca mister Excel? Szukać sobie kwadratów, które nam właśnie ułatwiają liczenie. Tu możemy ładny kwadracik znaleźć. Tak, zmienimy sobie kolor. No i tutaj zmienimy odpowiednio kolor dla bonusu numer dwa. No i tu teraz widać ładniej rozpracowane te bonusy. I tu teraz się przydaje odpowiednia tabela przygotowana sobie właśnie prawdy i fałszu. No to kiedy mamy tu sobie właśnie tą zaznaczoną wcześniej z parametrami, no to najłatwiej tutaj podejść do tego strategicznie i najłatwiej sprawdzić najpierw właśnie, kiedy jest przyznawany bonus poziomu drugiego. Tak? No to sprawdzamy sobie, to się równa ORAZ, taka fajna logiczna funkcja po polsku, na angielski to jest and. I sprawdzamy sobie, czyli kiedy A jest większe od przecinek trzy, czyli od trzydziestu procent. No i teraz druga wartość logiczna, kiedy B jest większe od przecinek zero trzy, czyli trzy procent. Tak zamykamy kontrol Enter i sobie kopiujemy do końca. Widać jedną taką wartość. I teraz sprawdzamy sobie właśnie ten kwadracik dla bonusu pierwszego. W tej sytuacji mamy tak, że powyżej dwóch dla B i powyżej dwudziestu procent dla A z wyłączeniem bonusu dwa. Czyli znowu robimy sobie funkcję ORAZ. Znowu sprawdzamy pierwszą sytuację dla A, tylko tym razem wartość jest tutaj przecinek dwa, czyli dwadzieścia procent. No i odpowiednio dla B sprawdzamy, że jest większy od przecinek zero dwa, czyli dwa procent. I jeszcze do tego sprawdzamy, czy nie został przyznany bonus drugiego poziomu. Czyli wykorzystamy sobie tu funkcję NIE, której właśnie Excel tak łatwo nam nie chce podpowiedzieć. I sprawdzamy wartość logiczną dla takiego równania. kontrol Enter. Mamy tutaj bardzo ładną tabelę prawdy i fałszu. Po prostu chodzi o odpowiednie przełożenie tekstu na taką tabelę i wyszukiwanie w niej dobrych kwadratów. I kiedy jest taka właśnie tabela rozpisana, znacznie łatwiej sformułować odpowiednie formuły. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.